Widzowie, siemanko, z tej strony znowu ja. Zostawcie łapkę w górę z subikiem. No, dzisiaj będziemy się tradować z Astro. W ogóle zobaczmy, jakie dadzą mi oferty za Astro. Titan TV Man. No ej! Eee! Co to ma być? No ja nie widzę tutaj ten TV Mana. TV Mana. Tak o 15 jedziemy na potki, więc ten. No i ten teraz wiecie. Tymy on. Tymon. Tak o 13 kończę ten film. Albo tak o 12 ileś. No, jeszcze muszę coś zjeść, bo nic nie jadłem dzisiaj. Kele, Any, Tyiny i Klantini. Klantini, off, R. Klantini. Wpiszcie w komentarzach, czy mi się to opłaca. Astro za... Speaker... Nie, kamer? Co to jest? Nie wiem, co to jest, więc... No, tak 5, nie no, 4 na 10 ta oferta. 4 na 10 oferta. Tu już nie muszę dawać oceny, wiecie jaka jest. Tyle ile mam gemów. Nie no. 5 na 10. Taratatam, taratatam. Ad. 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 No nie! Wiedziałem, mogłem już kliknąć kod.
A, G, S, O, A, T, T. Add. Kliknijmy add. Co jest? Ty, ja tego nie widziałem. Naprawdę? Guardian Clock to i God! Żartowałem. <laughs> A. Mam. Poczekajcie na chwilę cięcia. Dobra. Zdobyłem takie coś. Ale powiem w ekwipunku. Oskamowałem. Nie, nie ma zwrotu, nie przyjmuję zwrotu, nie przyjmuję zwrotu. Nie. Dałeś mi to uczciwie, więc teraz to biorę. No ja wam pokażę. Nie wiem, czy to on. Nie, to nie on. To jest ten. Sygnał. Nie, to jest. Z podpisem. Titan. Titan Upgrade. Nie. Toxic Upgrade Titan Cameramana ma dał mi. A patrzcie za co. Mi dałem. Oskamowałem go na Astro. Jaka owka, jaka owka, jaka owka, taka owka. Ja nie wiem, czy pograć w tą mapę, bo ona jest nowa. I za 60 wave dostaje się 1000 golda. No i nie wiem, czy tradować się dalej, czy zagrać. No i tu jest ten psychiczny dla mnie problem. I U L A C Z K A. Co? Julia Żugaj? Co? Jest. Naprawdę tu Julia Żugaj napisała, a nie, to jest po angielsku. Jest? Jest Julia Żugaj. Widzowie, nie jestem żugajką. Nie. Nie. Pokaż to, pokaż to. No we! Typek. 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 Za mną. Ze mną. Ze mną nikt nie jest. Ból, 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 ból. O, to. Please free unit.
Taki właśnie ekwipunek będę wam dawał, jeśli będziecie zapraszać do tych znajomych. Będę wam dawał. <clears throat> No, ja chcę oddać jednego tego TV-mana, Surfer TV-mana, jednej osobie, która, nie wiem, wyśle mi coś w mailboxie. I to będzie jedyna rzecz, która wyślę. <clears throat> Dam. Tylko musisz dać nick i ten. No i to tego wiesz. No, no, no. No nie! Nie, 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 nie. Napiszcie czymś za Tibiego, to się opłaca. <clears throat> Gdybyście mi napisali, jak zrobić live'y na telefonach, chyba się nie da, to bym nagrał z wami live'a, bym was zapraszał do znajomych. Surfera nie dam. To jest moja jedyna oferta. Dobra, mamy trade'a. Skamer lol! Co? Czemu ja niby skam... Przecież widzieliście na nagraniu, że tradowałem się z Afryką. No i jaki skamer lol? Ja wam pokażę trade'a. Trade'a wam pokażę. Dałem mu z Afryką, a on mówi skamer lol. Nie no, to trzeba być chamem, żeby mnie tak wyzywać. Sorry, sorry, sorry. No i ten tego wiecie już. No wam mówiłem. No wiecie, możecie też mnie nie słyszeć, bo czasami się zacina. A ja wam już teraz powiem, że no. Please get out.
Patrzcie, teraz macie na nagraniu, że daję za friko. Daję za friko. Friko daję. Dobra, nie będę hamem. Proszę, legendar. Legendarkę ci dam. Nie, ach, ty. Proszę. Proszę, toxic. Sign dead. Nie! Tego akurat nie mogę dać, bo to on mi dał sam rącznie. I go nie oskamowałem, bo nawet nie dawałem mastro, a on się cały czas zgadzał, więc nie wiem, o co teraz chodzi. Nie, nie oskamowałem go na astro. Tak się żartowałem. Nie, mi tylko dał, czemu ja odrzuciłem. Ja bym zobaczył, jaki to mityk. Lim, nef, lim, nef. Proszę. Tyks. Poczekajcie, szybkie ciecie na play, gliding play. I jestem! Co jest? O log! Ale zlogowało coś. Gdzie ja idę? Tak tani! No szkoda, że tyle nie mam, bo to jest K. Dobra, widzowie. O, please, please. Nie wiem, oddam wam tego z signetem, ale błagam, wyślijcie mi Santę.